Szczegółowych. Co do tego, co pan burmistrz uprzejmie zauważył, że mogłem zapytać wcześniej. Oczywiście tak, panie burmistrzu, ale to opracowanie jest obszerne, ono ma wysłała z wszystkimi dodatkami prawie dwieście stron. Ja większość wątpliwości sobie wyjaśniłem, a te, które nie potrafiłem sobie wyjaśnić, to po prostu dzisiaj zapytałem. I tutaj proszę nie traktować tego w kategoriach złośliwości. Tym niemniej ostatnia refleksja, którą się chciałem z Państwem podzielić na koniec. Otóż niepokoi mnie bardziej ta tendencja deficytu. Się pojawił deficyt. Tego nie wiele może, kategoria budżetu stumilionowego, bo to jest prawie pół miliona, ale to jest jednak pewna tendencja. Państwo radni wiedzą o tym, że już korygowaliśmy za ten rok prognozowane wpływy do budżetu. Pan burmistrz to zresztą referował, w związku z tym, że zmniejsza się poziom, powiedzmy sobie, jak gdyby wydolności podmiotów gospodarczych, które działają na naszej gminie. To jest dla nas, moim zdaniem, pole do troski dla wszystkich nas, nas Państwa radnych, a przede wszystkim dla Pana Burmistrza, po to, żebyśmy monitorowali, Panie Burmistrzu, ten temat, niepokojący sygnał, bo to może nam w przyszłości zagrozić możliwości realizacji zadań budżetu, jeżeli nie uda nam się tę tendencji zachować, zatrzymać. Wiemy, że generalnie jest to tendencja w tej chwili ogólnokrajowa. Wchodzimy w raczej w stadium recesji, ale mam nadzieję, że akurat nasza sytuacja będzie inna. Że to, że inwestujemy jako gmina od wielu lat w podmioty gospodarcze, to, że prowadzimy w tej chwili, działamy w naszych strefach gospodarczych, mam nadzieję, że to przyniesie pewien efekt, może nie w postaci boomu gospodarczego, ale przynajmniej w zatrzymaniu niepokojącej tendencji spadku dochodów w gminie. Tego byśmy nie chcieli, Szanowni Państwo. Myślę, że to jest naszą wspólną troską, żeby się nad tym tematem pochylić i o tą troskę, Panie Burmistrzu, proszę. Dziękuję.
Proszę.
Ja chcę powiedzieć tak, że to, co podkreślałem na początku. Fakt, że budżet gminy nie jest dokumentem martwym. Budżet gminy jest dokumentem żywym, który pierwotnie jest budowany na pewnych założeniach, które otrzymujemy z Ministerstwa Finansów oraz doświadczeniach naszych tu już lokalnych. I oczywiście to, że potem dokonujemy zmian w budżecie po to, aby zrównoważyć wydatki i dochody, a chcę przypomnieć, wprawdzie pani skarbnik o tym mówiła, ale chcę zwrócić na to uwagę, że dochody bieżące gminy o ponad sześć milionów złotych przekroczyły wydatki bieżące gminy.
I my oczywiście pracujemy dwukierunkowo. To, co pan radny mówi, że z jednej strony trzeba zabiegać o to, aby dochody bieżące gminy wzrastały, ale też z drugiej strony trzeba zabiegać o to, aby wydatki bieżące gminy malały. I trzeba powiedzieć wprost, czterysta tysięcy złotych przy stumilionowym budżecie to jest błąd statystyczny. Pan doskonale sobie zdaje sprawę z tego, pa, panie radny, doskonale pan sobie zdaje sprawę z tego, że gdybyśmy chcieli robić pokazówkę, to te czterysta tysięcy złotych deficytu można było spokojnie zrównoważyć, ale uważam, że tego typu sytuacja nie jest absolutnie podstawą do tego, żeby obawiać się o zbilansowanie budżetu gminy.
Może nie błąd statystyczny, ale...
Dla nas powodem troski muszą być największe przedsiębiorstwa w naszej gminie, dwa, które de facto z tytułu płaconych podatków są dla gminy być albo nie być w zakresie inwestycji prorozwojowych. I tego wszyscy mamy, myślę, świadomość. Uprzejmie też proszę o to, jeżeli już rozmawiamy na ten temat, aby każdy z Państwa, kto ma potencjalnego inwestora na strefy, w których działamy, aby zechciał e, skontaktować się, abyśmy tutaj nad tym tematem pracowali wspólnie. Bo to jest temat, który bardziej dedykujemy naszym dzieciom i wnukom niż nam samym. Dziękuję.
Proszę Państwa, przystępujemy do podjęcia uchwały w sprawie za...
Panie Przewodniczący, ja muszę od strony formalnej zabrać głos, ponieważ pan burmistrz dzisiaj jakby decyzją swoją dostarczył panu nowy, państwu nowy tekst jednolity ustawy o samorządzie.
Proszę, panie mecenasie.
Chciałbym jak gdyby w imieniu wnioskodawców, czego zostałem upoważniony, poprosić o poprawkę, która dotyczy wszystkich, wszystkich dzisiaj podejmowanych uchwał. W podstawie prawnej, podstaw, nie jest to rzecz najważniejsza, ale w podstawie prawnej zmienia się w tej sytuacji nie Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku, pozycja piętnaście dziewięćdziesiąt jeden, zmienia się Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery. I tylko w tym układzie przygotowywane uchwały poprzednio miały ten stary zapis, ponieważ ukazał się jednolity tekst w tej chwili ustawy o samorządzie i tylko ta zmiana tego dotyczy. I chciałbym zwrócić jeszcze na jedną rzecz uwagę, bo były już pytania, dlaczego nie ma numeru dziennika ustaw, że znowu jest jakaś pomyłka. W tej chwili dzienniki ustaw nie są numerowane. Jest tylko podawana pozycja, tej zasada, ta zasada już nie istnieje, więc myślę, że na przyszłość to Państwo już tą, tą wiedzę Będą mieli i, i, i potem nie będą się martwili, że coś jest złego. Więc zmieniamy na Dziennik Ustaw dwa tysiące trzynaście, pozycja pięćset dziewięćdziesiąt cztery we wszystkich uchwałach, które dzisiaj Państwo zostają, zostają podjęte, żeby być od strony formalnej w porządku. I to bardzo uprzejmie proszę uwzględnić jako autopoprawkę.
Dziękuję. Przystępujemy do podjęcia uchwały w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego oraz sprawozdania z wykonania budżetu gminy Trzebinia na rok dwa tysiące, za rok, przepraszam, za rok dwa tysiące dwunasty. Na podstawie artykułu dwieście siedemdziesiąt ustęp czwarty ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku Rada Miasta Trzebini uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Po rozpatrzeniu sprawozdania finansowego gminy Trzebinia za rok dwa tysiące dwunasty, a także sprawozdania burmistrza z wykonania budżetu gminy za rok dwa tysiące dwunasty zatwierdza się. Pierwszy punkt. Sprawozdanie finansowe gminy Trzebinia za rok dwa tysiące przedłożone w formie podpunkt A. Bilansu z wykonania budżetu jednostki samorządu terytorialnego sporządzonego na dzień trzydziestego pierwszego grudzień dwa tysiące dwunastego rok, gmina Trzebinia. B. Bilansu jednostki budżetowej, Zakładu Budżetowego Gospodarstwa Pomocniczego Jednostki Budżetowej sporządzony na dzień trzydziestego pierwszego grudzień dwa tysiące dwunastego roku, gmina Trzebinia. Rachunku zysków i strat jednostki, wariant jest porównawczy, gminy Trzebinia sporządzony na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego rok. Podpunkt D. Zestawienia zmian w funduszu jednostki gmina Trzebinia sporządzone na dzień trzydziestego pierwszego grudzień dwa tysiące dwunastego rok. Punkt drugi. Sprawozdanie burmistrza z wykonania budżetu gminy Trzebinia za rok dwa tysiące dwunasty. Paragraf dwa. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnieniem do tego projektu uchwały jest następujące. Uchwała stanowi wykonanie zobowiązania nałożonego na organy stanowiące samorządu, a więc Rady Miasta, które zawarte jest w przepisach ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawie o finansach publicznych. Opinie komisji były następujące. Komisja rewizyjna zapoznała się z projektem uchwały, Komisja Budżetu Finansów w głosowaniu dwóch radnych wstrzymujących się, cztery za. Komisja Edukacji, Komisja Rozwoju, Komisja Prawa i Samorządu, Komisja Ochrony Środowiska zapoznały się z projektem uchwały. Komisja Zdrowia i Sportu też zapoznała się z projektem uchwały. Natomiast Klub Radnych Nowa Demokracja zapoznał się z projektem uchwały i będzie oczekiwał wyjaśnień burmistrza na sesji Rady Miasta. Myślę, że te wyjaśnienie, wyjaśnienia już były.
Zatem przystępujemy do głosowania. Kto jest z Państwa za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynastu radnych.
Kto jest przeciw?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu radnych.
Jest nas dziewiętnastu. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, przystępujemy do podjęcia uchwały w sprawie absolutorium z tytułu wykonania budżetu gminy Trzebinia na rok, za rok dwa tysiące dwunasty. Uchwała Rady Miasta Trzebini na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miasta Trzebini uchwala co następuje. Po zapoznaniu się ze sprawozdaniem finansowym, paragraf pierwszy to był, po zapoznaniu się ze sprawozdaniem finansowym gminy Trzebinia za rok dwa tysiące dwunasty, sprawozdaniem burmistrza z wykonania budżetu gminy Trzebinia za rok dwa tysiące dwunasty, opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie dotyczącą sprawozdania z wykonania budżetu gminy Trzebinia za rok dwa tysiące dwunasty, a także po zapoznaniu się ze stanowiskiem wynikającym z wniosku Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Trzebini dotyczącym absolutorium za rok dwa tysiące dwunasty, udziela się burmistrzowi miasta Trzebini absolutorium z tytułu wykonania budżetu gminy Trzebinia za rok dwa tysiące dwunasty. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. podjęcia. Uzasadnienie jest identyczne jak w poprzedniej uchwale. Opinie komisji następujące. Komisja rewizyjna popiera projekt uchwały. Komisja Budżetu i Finansów w głosowaniu dwa wstrzymujące, dwóch wstrzymujących się, cztery za. Komisja Edukacji i Kultury, Komisja Rozwoju Gospodarczego, yy, przepraszam, Komisja Edukacji zapoznała się, Komisja Rozwoju Gospodarczego zapoznała się i popiera projekt uchwały dotyczący udzielenia absolutorium. Komisja Prawa, Komisja Ochrony Środowiska zapoznały się z projektem uchwały. Komisja Zdrowia zapoznała się z projektem uchwały. Klub Radnych Nowa Demokracja będzie oczekiwał wyjaśnień od burmistrza na sesji Rady Miasta.
Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za udzieleniem burmistrzowi absolutorium w związku z rozpatrzeniem sprawozdania z wykonania budżetu gminy za rok dwa tysiące dwunasty? Proszę o podniesienie ręki.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynastu radnych.
Kto jest przeciw?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć radnych.
Stwierdzam, że Rada Miasta udzieliła absolutorium burmistrzowi za rok z wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwunasty. Gratuluję, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, chcę powiedzieć, że e, nieprzypadkowo dzisiaj poprosiłem, aby frekwencja ze strony e, zarówno moich współpracowników z Urzędu Miasta, jak i kierowników jednostek była większa niż zwykle. E, dziękuję również bardzo za obecność przewodniczącym Rad Osiedlowych i sołtysom, jak i wszystkim Państwu tu dzisiaj obecnym. Chcę jeszcze raz podkreślić, że budżet, a potem jego wykonanie jest efektem ciężkiej całorocznej pracy wszystkich. Zarówno tych, którzy go realizują, jak i tych, którzy uchwalają ten budżet, a potem nadzorują jego wykonanie. W związku z tym, korzystając z okazji, chciałem podziękować zarówno Wysokiej Radzie, jak i wszystkim tutaj obecnym za wkład, który pozwolił na to, aby zrealizować budżet roku dwa tysiące dwunastego na takim poziomie, jaki był tutaj Państwu przedstawiony. Chcę też powiedzieć, że przy dzisiejszych bardzo trudnych i zmiennych czasach życzę gminie Trzebinia, aby zawsze e, Wysoka Rada rozpatrywała budż- realizację budżetu, który z jednej strony godzi bieżące wydatki, szczególnie wydatki sztywne, które mamy cały czas z góry nakładane, zwykle bez podania źródła finansowania, a z drugiej strony rozwoju gminy. Przy czym pragnę podkreślić jedno, Szanowni Państwo, że w ostatnich latach dzięki tej współpracy, którą realizujemy, udało się nam znacząco wyhamować e, wzrost zadłużenia gminy. W związku z tym jeszcze raz wszystkim Państwu gorąco dziękuję za rok dwa tysiące dwunasty. Dziękuję.
Ogłaszam dziesięć minut przerwy.